Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Batman. Witajcie w pierwszym unboxingu na moim kanale. Jest to unboxing yy, monitora L G L E D-a, tak, nie wiem jak się nazywa. To tak wygląda w pudełku, jest lekki, tak, ma pięćdziesiąt pięć centymetrów, czyli to jest chyba dwadzieścia dwa cale, jeżeli dobrze tutaj jest napisane, jak ja widzę. Czekajcie, złapię tak. O, macie napisane tutaj. O, jest. Jak widzicie. No i dobra, no to co? Przejdźmy do otwierania. Yy, pudełko już otworzyłem, tam były tylko moje dane, na które paczka była dostarczona, a tak to tutaj jest, yy, coś osobnego. Więc tak, karton jest, kurde, łatwo do przecięcia, ale nie dla mnie, jak zwykle. Nie no, jakoś idzie, jakoś idzie. Okej, bardzo łatwo się przerwało. Jeszcze tutaj trzeba naciąć. Oderwiemy. Okej, więc nożyczki już sobie odłożę, a to postawię tak, żeście widzieli. Oj, sorry, mikrofon mógł trochę zaszumieć. Czekajcie, czekajcie, bo nie widzę, czy nagrywam. Okej, jest wszystko w porządku, więc... Okej, więc otwieramy dalej. Lojo. Steropianem bardzo fajnie obłożone dla za-, dla zabezpieczenia. No i cóż, sam monitor jest, prezentuje się naprawdę fajnie. Y, sam ekran. No, w miarę duży jest. Naprawdę bardzo fajny. Lekki, leciutki. Mm. Ja go położę na razie na ziemi. I co jeszcze znajdziemy w środku zawartości? W środku dostaliśmy jeszcze coś takiego. Nie wiem, co to jest jeszcze. Zaraz rozkminię, co to jest. Instrukcja obsługi z instalacją. Podłączenie do, yy, wiecie, do zasilania. I tutaj przejścióweczkę. Coś jeszcze? Aha. I statyw. Więc czekajcie, teraz... O kurde, ale idiota ze mnie. Okej, aha, dobra, już wiem. Więc tak, położymy sobie teraz nasz monitor. I co? Otwieramy.
Naprawdę monitor, na razie jestem z niego bardzo zadowolony, jak widzę go z wyglądu. Jest naprawdę oh, fajny, fajny, naprawdę. Bardzo, bardzo mnie się podoba z designu. Tak. Hmm. Teraz jakby to podłączyć? Oto jest pytanie. Okej. Wlazło. Teraz nic się nie stało. I teraz otwieram, otwieramy samą podkładkę. Ponoć trochę jest niestabilna ta podkładka, ale to da się naprawić. Okej. I wczepiamy. Jak to trzeba wczepiać? Aha, tak. Tylko... Dobra. I uwaga, stawiamy nasz monitor. No, trochę się rusza, ale podczas grania ja nie widzę żadnych problemów. Monitor tak się prezentuje, jest naprawdę fajny. Zaraz muszę porównać, o ile jest większy od... O kurde. Jest o dwa razy, tutaj palcy, dwa razy większy. Więc dobra, to na tyle w dzisiejszym unboxingu. Mam nadzieję, że Ci się spodobał. Był to unboxing ekranu, yy, monitoru L G. Więc to na tyle. Jeżeli Ci się film spodobał, to nie zapomnij go ocenić. Ja się z Wami żegnam. Yo!